Mowa paruje mi od tych pomysłów Sam nie wiem w co ja się zaraz pakuję Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów Moich przyjaciół zabiorę na kubę Pliki, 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 pliki wszędzie MP4 albo JPEG Tobie to by już buzował dekiel Ja chcę robić tego jeszcze więcej Aj widzę, mam Q-top no i mam biżu Low-key swag stylu stylu Cały dzień i całą noc Robimy, żeby nam wyszło O, cały dzień i całą noc, bo... Każdy z nas to yeah. Got, yeah. Got. Gramy w to aż do opadku już za poda brat mu Każdy z nas to